Wow, siemano wszystkim! Ja jestem Adler, a to będą szczęśliwe kółeczka. To znaczy Happy Wheelsy. No, porozpieprzamy dzisiaj sobie troszeczkę główek, rączek, nóżek i zaczniemy od zabicia ich wszystkich. People are stupid and they want to kill you. Oczywiście, że są głupi. Okej. Może oni są... Synku, wracaj! Dobra, nie mogę się położyć na ziemię. Pff, jak to zrobić? Synku, przestań się bawić z obcymi. Ale mu teraz wynagrodzę to, co mi zrobił. <laughs> Ninja. Szklana pułapka. Tom Cruise. O! Tom Cruise. Dad, I love J B! I'm gonna kill you. Dobra, zostawmy to. Albo nie. <laughs> Au. Au. Dobra. Walić ten level. Jedziemy dalej. Eee, Slender two pages. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. O. To znaczy, koleś zrobił level Slender, żeby więcej... What? Cii, cii. Widzicie tą minę tutaj? Ona chce mnie upolować. Slender. He's coming. Fuck you. What the fuck? Zobaczmy, co tutaj się jeszcze może stać. Ta mina. Wiem, że ona wychodzi tutaj. <laughs> No i czemu nie przyszła do mnie? Dead. Nie, nie, nie! Coś jest... What? Nie rozumiem. Dobra, ostatni raz. <laughs> Cztery kule. Nie, nie! Nie! Prawie? Prawie się udało? Chyba. Get off my... Down. Mm, bawełna. Dzieciaczki, chyba piłeczka wam się zgubiła. <laughs> No jebany masosado! Sadomaso czy coś tam. Ups. Run! Uciekajcie! Uciekajcie stąd! Czarny psychopata was rozjedzie swoim traktorokosiarkiem. Kosiarką. Eee. Zabiłem swojego brata bliźniaka! Ty potworze! Ty potworze! No, that ass. Zrobimy z ciebie soczek, baby. Jezus Maria, nie żeby coś dzieci, ale pedofilia się szerzy i przykro mi to mówić, ale Mikołaj jest pedofilem. <laughs> Kurwa, czemu ta piłka mi się cały czas nawija pod nogi? Tak, tak, wbij swojemu koledze siekierę w plecy. Czemu nie? Jest dobrze. Jest śmiesznie. Hehehe. Epic J B. Będziemy rzucali dziećmi. Eh, eh. Gdzie mi z tą stopą do ryja? Czemu go nie rozwaliło? Jej! Fajerwerki! Jej! Koktajl. Hurra! Jej! Ja chcę jeszcze raz. <laughs> O, jak pięknie latają. Juhu. U, synku, chyba wyrwałem ci nóżkę. What? What? Dobra. What? Thor smash! Dwie sekundy i Z. Where? E, e, ten młotek jest za ciężki. Nie! Boże, biedne dzieci. Ja zrobię to jeszcze raz. Ale nie będę czekał. Chyba jednak powinienem poczekać. Where? Au. Co mi pękło? Barki. Okej. Okay. Było fajnie. Było fajnie. Tak, tak. Ninja Training Camp. Ninja Training Camp. Secret Ninja Camp. Nie chcę się czekać. Czy, czekać. O nie, pedofil. Za drzewem. A ja mam czerwoną koszulkę. To może być alternatywna historia czerwonego kapturka. A ty co byś chciał? Wow, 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 wow. Wow, wow, wow! Nie, stop. Dostałem wiadomość na Steamie.
Kocham te odgłosy. Eee! Shut up. And sleep with me. Wow, wow. I'm a ninja. Gdzie? No, a mogę stąd wyjść? No, fuck sake. Ja chcę stąd wyjść! Leave me alone! Dobra, udało się. Moim największym wrogiem było to drzewo. Ten ninja wygląda jak banan. Shuriken Rain. O, to nie... Shit. To nie było ciekawe. Wow! Wow! Wstań! Już wystarczy. Niosłem... Co? What? Eee! Fuck! Co jest? Zostaw mnie! Pedofilu. Urwałeś mi nóżki. Fetyszysta jebany. I co ja teraz zrobię bez nóg? Wow, wow. Chill out. Wow! Co? Nie, dobra. Walić się. Free Fall Extreme. Dużo ocen. Where? Stupid noob. Yes, I am. E, no, nie. Yes, I'm not. Noob. Bounce, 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 bounce. Yeet. I'm waiting for you, bitches. Kurwa mać. Om nom nom nom. A, om nom nom nom. Om nom nom. E, nieważne. Minecraft, wszędzie Minecraft. Wszędzie kwadraty. <laughs> Dobra, ja chcę to przejść. High skill. Oczywiście, że mam wysokie umiejętności. Jak żeby inaczej. Patrzcie tylko jak z jakim wdziękiem i penisem w penisie przemierzam te... Au! Fuck my leg. God like. Eh. Eh. Fuck! Eh. Może jeszcze żyję. Może jeszcze żyję. Może jeszcze... No nie mam kasku, ale żyję. Jej!
Udało się. Nieważne, ale się udało. A więc myślę, że w tym miejscu, na tym poziomie zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnej produkcji. Trzymajcie się, cześć.